Jest taki stary, samotny dom.
O, to tak, to jedna z moich ulubionych, ale
A to jest taka piosenka? Przepraszam, ja mówiłem po prostu, że tam widziałem, tam przed nami. Kurwa, przepraszam, przepraszam.
nie mogę z tym chłopem żyć. Łukasz Wolski to jest osoba...
To jest takie nasze polskie House of the Rising Sun.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Krzysiek, ty jako jedyny z nas nie zdecydowałeś się jeszcze ruszyć w solową trasę.
No.
Co cię przekonało, żeby zostać jednak na supportach?
Stabilne warunki zatrudnienia i wiesz co? <laughs> Nie są, okazało się, że nie są stabilne. Teraz Mieszko potrzebuje kierowcy, no i wrzesień i kawałek października nie ma nic.
Tak? A kogo wziął za ciebie?
Tak. No Łukasza Wolskiego <laughs> właśnie.
<laughs> Czyli Łukasz jest po prostu lepszy o samochód. Wpisujesz sobie tylko w CV prawo jazdy i już masz robotę. Proszę bardzo. A ty co masz?
No
To tak nie działa, Tomek, to tak nie
Co?
no.
działa, bo ty masz prawo jazdy i nikt się ciebie nie pyta.
Co?
To tak nie działa, że masz prawo jazdy, bo tak byś ty jeździł, ale ciebie nikt nie pyta.
Bo Mieszko wie, że ja jestem zajęty.
A czym jesteś zajęty?
Tak, zajęty, ja też jestem zajęty.
<laughs> Solową trasą.
Ja też mam solową trasę.
Akurat zajętość, jak pokazuje historia, to u ciebie nie jest problem. Ale no rzeczywiście, <laughs> ale rzeczywiście, no jest tak, że co nie jest zajęte?
Ej, ty śmieciu, ty. Wiesz, co nie jest zajęte? Twój podbródek jakościowymi włosami.
<laughs>
<laughs>
No nie jest, nie jest. Dlatego, kochani, tutaj jest miejsce na twój support. Zapraszam. Tu się będzie wyświetlał numer telefonu do mnie. Możesz pisać. Słuchaj, dojadę na miejsce. Mogę...
Wiesz, co się tam wyświetli?
Co ty?
Jaja.
Kasparek będzie tak, że ktoś wyśle do jego numer, dzwońcie, jak nie odbierze, to ci puści strzałkę, żebyś oddzwonił, bo nic nie ma na karcie nigdy, nie? Gdzieś tutaj, kurwa, tam jechać?
No, to się u mnie nazywało puszczanie biedaka.
Jezus.
To ile supportów ci odpadło przez to, że nie jeździsz samochodem?
Wszystkie we wrześniu i pierwszy tydzień października.
Czyli 1,5 miesiąca zarabiania?
To prawda.
No, takiego zaraz tam zarabiania, po prostu odpadły.
To co ty zrobisz?
Teraz jestem dobrym improwizatorem, a
Jak ty będziesz żył? Czyli zaimprowizujesz bogactwo?
słuchaj, improwizacja jest tylko jedna litera dzieli od aprowizacji, więc coś sobie ogarnę. Ale no niewykluczone, że za chwilę ruszę z jakimiś kursami impro albo czymś takim. Słuchaj.
No i jak byś zareklamował swój kurs impro, co ty prowadzisz?
Hej, lubisz jak ten człowiek je? Zapraszam.
Chcesz zobaczyć, jak mam za co jeść?
<laughs> Krzysiek po prostu...
Chętnie pokażę ci, jak wyglądałbym na zakupach w sklepie spożywczym.
To może ty nie rób kursów impro, tylko załóż zrzutkę po prostu.
Myślę o tym, dlatego uruchamiam grupę. Ona się ukaże prawdopodobnie przed tym, jak ten blog się będzie ukazywał. Nazywa się Kasparek, Beka i Wsparcie. Gdzie to wsparcie to tam jest nieprzypadkowo. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Mało beki, dużo wsparcia.
A jaka jest największa wartość twojej komedii?
Do tej pory?
Nie, nie, co jest w niej najbardziej wartościowe, nie monetarna.
Aha, dobra. Więź z widzami.
To, że przychodzimy i razem czujemy się, że jesteśmy po prostu.
Bilety.
A jak myślisz, jaki będzie dzisiaj Litości z Marcelem Bieńkowskim we Wrocławiu?
Znakomite. Nie widzę innej opcji. Będzie po prostu znakomity wieczór. Zapraszam Was na wydarzenie, które już się odbyło. Ale prawdopodobnie ukaże się w formie zdigitalizowanej na YouTubie.
A on?
Zapraszam.
Fajnie. A ty, Wolski, co myślisz o wędrówkach?
O wędrówkach? Ja lubię się przejść tak czasem gdzieś.
No.
W sensie bardzo lubię, takie wagabundem trochę jestem życiowym, wiesz? Tak trochę tak lubię, wiesz. Nie tak, że stoisz w miejscu, nie? Tylko, że jest ruch, ruch.
Dobra.
Raz tu, raz tam, wiesz.
Dobra, dobra.
Dobry wieczór, Wrocław! Wow, wow. Siemano. Witamy Was w składzie. Kolega Łukasz Wolski. Kolega Tomek Machnicki.
I obywatel Krzysztof Kasparek!
Dobry wieczór. Dobry wieczór, moi drodzy. Jeżeli, może inaczej, czy są na sali fani formatu Litości? A czy są ludzie, którzy oglądali wszystkie odcinki formatu Litości?
To fajne, że oni akurat wiedzą, że lepiej siadać z tyłu, nie?
Ale to ciekawe, nie wszyscy byli z tyłu, nie?
<laughs> No.
Nikogo nie było z przodu.
Tak, dobrze, dobrze. A czy jest ktoś, kto nigdy, jeszcze nigdy nie widział nas ani na żywo, ani w internecie? O, od razu. Dobrze.
Co ciekawe, też są z tyłu. <laughs>
Oni zostali przyprowadzeni, żeby ich, wiesz, tak przeciągnąć na dobrą stronę mocy.
Słuchaj, to jest jak z narkotykami, nie?
Spróbujemy, dobrze.
Oni im kupili tą pierwszą działkę i teraz będą ich częstować.
I też będzie taki, że gorzkie, nie podoba mi się. Dobrze, a czy jest ktoś...
To były narkotyki czy coś innego?
Słucham? No, a jakie brałeś?
Czy homoseksualny seks, którego spróbowałeś i już więcej nie chcesz?
No to co to by było, że gorzkie bym powiedział, że co, spocone...
No sperma, no.
Czemu?
Dobra, Tomek, teraz ja jestem ciekawy,
Czemu? Dobra, okej. Czemu powiedziałeś gorzkie?
No bo na weselu się krzyczy gorzko, gorzko.
I to po to, żeby...
A potem wszyscy dostają deser i jedzą to łyżką, tak, Tomek?
No tak.
I w sensie, że...
Tomek,
Na chuj się cieszysz?
Co?
od pewnego czasu w internecie bardzo hejtowany jest zespół Koma.
Co? Co?
Jak sądzisz, skąd wziął się ten hejt na Ryszarda Roguckiego i tą formację?
Koma? Ryszarda?
A jak miał mnie Rogucki?
Piotr!
A, to przepraszam. Nie, mi chodzi o jego starego, Ryszarda Roguckiego.
Nawet nie wiesz, jakiego chłopa hejtują.
Nie, dobrze. Dlaczego tak hejtowany jest Rogucki i jego formacja Koma? Co tam się stało, jak sądzisz?
Ale serio jest hejt? Ja nie wiem, bo ja...
On nie koma żartów, kurwa,
No nie.
W sensie, no ja kiedyś słuchałem Komy, a później przestałem, ale nie dlatego, że przestałem lubić, tylko polubiłem inne rzeczy bardziej.
gościu.
No dobra, a co się stało, że przestałeś słuchać Komy?
Bo nienawidzę ich.
Okej, rozumiem.
Dorosłem.
No o, czyli co, może za to ich hejtowali, że te teksty takie trochę Dziecinne.
Rogucki ma taki kawałek, który ja kiedyś bardzo lubiłem i w sumie chyba dalej go lubię.
Jak się nazywa?
Karmelowa z Marceliną razem coś śpiewał.
Co tam, jak tam refren szedł? Co tam było?
Karmelowa skóra twoja, coś tam, coś tam.
A, ładne.
A to on też coś śpiewa? Mydło wszystko umyje,
<laughs> Nie.
Mydło wszystko umyje?
nawet tłuszcze i szyję.
Nie, Wolski, to nie jest koma, to jest kaseta z twojego dzieciństwa z fasolkami.
Wydaje mi się, że to były fasolki.
Nie, bo pamiętam, że się mówisz o tym, że to dla dzieci piosenka, więc myślałem, że może jego.
No. No ale tam to chyba też fasolki.
A fantazja?
Kurde, wiesz co, ja Komy bardzo dawno nie słuchałem. Kiedyś ich teksty to mi się wydawały takie, no nie wiem, względnie głębokie, nazwijmy to, i takie ten, a czy są faktycznie takie?
Tak, tylko dla komatych!
No nie wiem, musiałbym dzisiaj posłuchać. Ale kurde, jeden, czekaj, ale to był Roguckiego sam tekst. O takiej płytkiej miłości, że jak on się nazywał?
O.
O Boże. Zadumała się dziewczyna nad swoją urodą, tam jest początek, ale jak on idzie? Nie pamiętam.
Nie pamiętam też właśnie.
I to był fajny, głęboki tekst, taki mocna piosenka w ogóle, emocjonalna bardzo.
Głęboki tekst o płytkiej miłości. Proszę, jaki tutaj żongler słowa.
Tak, głęboki tekst o płytkiej miłości.
Taki jest tytuł?
Bardzo ładny. Jejku, to było naprawdę, naprawdę dobre.
Ja pamiętam, że zobaczyłem kiedyś tytuł Zaprzepaszczone siły Wielkiej Armii Świętych Znaków.
A to jest Koma, czy co?
Wydaje mi się, że Koma.
Bo tam jest zaprepaszczone siły i reszta to przecinku. To jest tak, to jest koma.
Kurde, ja ci powiem, ja bardzo lubię głos Roguckiego.
Też mi się wydaje właśnie i zastanawiam się, co takiego się stało, że Koma nagle straciła.
Szczerze, nigdy nie byłem jakimś psychofanem Komy, ale lubiłem ich piosenki i chyba, no nie wiem, jakbym słuchał, to pewnie dalej bym lubił, ale teraz słucham innych rzeczy.
Ja też. Mam jakieś takie wspomnienie, że chyba prawie z każdych juwenaliów, że tam był ten pakiet, nie? Że tam Koma, hej, Myslovitz, nie? Że to było wpisane w prawa
Tak.
A Kazik Staszewski?
studenta po prostu. A, i Kult, tak.
I Fisz też był.
I Fisz, tak, też było.
Ja na Fisza koncercie to kilka razy byłem na tym, na Juwenaliach właśnie.
Tak. Pamiętam, że byłem, jak grali w Żaczku i byli za superbohaterów przebrani.
A nie macie tak, że to nie była prawdziwa kapela po prostu koma? Tylko taka rzekoma?
Co? Jezus Maria. Boże, a ja byłem dużym fanem tego, Budki Suflera.
A podczas występu, że mu typ podpowiadał, nie? To jest to dużym fanem to.
Nie, no bardzo lubiłem.
Jest taki stary, samotny dom.
O, to tak, to jedna z moich ulubionych, ale...
A to jest taka piosenka? Przepraszam, ja mówiłem po prostu, że tam widziałem, tam przed nami.
Ale nie mogę z tym chłopem żyć.
Przepraszam, przepraszam.
Łukasz Wolski to jest osoba, <laughs> która jest najwspanialsza na świecie.
To jest takie nasze polskie House of the Rising Sun.
Jezu.
Ale a z jakichś takich mniej oczywistych przebojów Budki Suflera mógłbyś coś...
Nie, to ja właśnie najbardziej lubiłem taki nie do końca oczywisty wydaje mi się utwór, chociaż też popularny, Nowa Wieża Babel. To jest moja ulubiona
O!
Wieżo Babel.
piosenka Budki Suflera.
Co tam było w refrenie?
Wieża Babel, piękny, choć nieludzki ląd, coraz dalej, czy to postęp, czy to błąd.
Po prostu.
Metaforyczne określenie rozwijającego się świata, czy idziemy w dobrym kierunku. Jak widać po TikToku, Instagramie i tych rolkach. Nie, <laughs> poszliśmy w najgorszym kierunku. Mamy cały internet, całą wiedzę świata skumulowaną w jednym miejscu, a my zamiast tego przewijamy, jak chłop się wypierdala na hulajnodze. Jezus Maria!
Czego?
Ja jestem w tym wyścigu, bo ja tam wrzucam te głupie rzeczy, co gadam, różne i wy też to przewijacie. I mam nadzieję, że jak najwięcej, bo wtedy mi będą rosły zasięgi, będę sprzedawał bilety i moja trasa <laughs> będzie miała sens.
A gdzie cię można zobaczyć w tym roku?
Między innymi Poznań, Wrocław, Warszawa, trochę mniejszych miejscowości.
Tu się będzie wyświetlało dokładnie w tym miejscu.
Bardzo, bardzo będzie fajnie, jak przyjdziecie i se razem spędzimy śmieszny czas. Bartek Zajda będzie na supporcie, mega śmieszny chłop. Wczoraj słyszałem jego materiał, który będzie mówił na tych supportach.
Jest śmieszniejszy od twojego.
No i jest turbo śmieszny, co?
Jest śmieszniejszy od twojego.
Na razie tak, ale ja jeszcze będę pracował cały miesiąc.
Ja będę w tych samych miastach jakby co, tam w komentarzu wam wrzucę, żebyście wiedzieli, bo kurwa.
Ale na Wolskiego, jak coś, to nie polecam iść, bo on wczoraj też testował, bez sensu. W ogóle tak nieśmiesznego materiału nie słyszałem bardzo dawno.
Poczytajcie komentarze w internecie.
Co?
To?
Bo będą komentarze na bilecie zajebiste.
No, że Wolski gówno, no to tak.
A ja tylko przypomnę, że te same miasta co Łukasz Wolski, klub obok, ja taniej.
To jest takie komentarze.
Zapraszam.
To jest prawdziwa konkurencja, nie? Że jakieś, wiesz, różne reklamy czy coś, tylko w jednym vlogu normalnie się przepychają, kto będzie sprzedawał bilety, jak to nie.
Dajcie mu wielkie brawa, przed wami Marcel Bieńkowski!
Siema!
Ale bardzo mi się podobało to, że powiedziałeś, czemu jest po 39. Powiedziałeś, że jest Marcel, tak jakbyśmy Martynę mieli dalej w tej samej cenie jakby. W sensie, jest, za faceta jest około dychę, kobiety są gratis jakby.
Nie, nie. Nie, nie. Z Martyną było tak, że to my nie byliśmy pewni swojej wartości, a teraz już rozjebaliśmy we Wrocławiu, więc poszło do góry po prostu.
A czemu Marcel jest o złotówkę tańszy?
A, okej.
Słucham? Bo nie wyprasował koszuli i dlatego.
To prawda, ale w ogóle bardzo mi się podoba wycenianie ludzi. To też jest, myślę, że po to się tu spotkaliśmy.
Oldschoolowe, prawda?
I przyjedziemy za miesiąc, albo za dwa, albo w styczniu, nie wiadomo kiedy, i będzie po 35, bo jednak za pierwszym razem bardziej rozjebaliśmy.
Na przykład, ale dobrze. Marcel, słuchaj, jesteś naszym wspaniałym gościem, to jest twoja ziemia, którą tutaj Niemcy zbudowali. Wybierz jedną osobę i zagadaj.
Dobrze, to ja wybiorę.
To jest jakiś wrocławski papież, czy co?
Pani podświetliła swoją twarz. Nie wiem, czy to przeznaczenie, czy...
No bo ja kupiłam bilet za 30.
A? <laughs>
No!
Ja pierdolę.
A!
No i
Wtedy jeszcze...
Dobrze.
ale zajebiście, że pani się zdecydowała sprawdzić. Kurwa, oszukali mnie. Jaki jest twój ulubiony polski zespół muzyczny?
A to musi być zespół, czy może być wokalista?
Może być ulubiona piosenka Myslovitz.
Peggy Brown.
A czemu?
Bo bardzo blisko do Down.
Czy zawsze mówisz coś, musisz powiedzieć coś, co ja będę musiał wyciąć? Krzysiek, a twoja ulubiona piosenka Myslovitz?
Chyba my.
Dlaczego?
To jest, napisałem kiedyś ten tekst na...
Bo my jesteśmy downami.
Napisałem ten tekst kiedyś na fragment kawałka My, napisałem na swojej walentynce. Czy na walentynce, którą najchętniej zamknąłbym cię w klatce, bo kocham na ciebie patrzeć.
I jak poszło? Ale który fragment? I jak to zadziałało?
Bo na tej walentynce było napisane ruchamy! I my było osobno.
Nie, nie zadziałało, ale do tej pory myślę, że gdybym nie wysyłał tego z anonima, to by <laughs> zadziałało lepiej.
Czyli anonimowo napisałeś: najchętniej zamknąłbym cię w klatce, bo kocham na ciebie patrzeć?
Czy zamknąłbym kogoś? Tak.
I zdjęcie Hannibala Lectera.
Wtedy jeszcze słabo znałem angielski i nie wiedziałem, że istnieje takie słowo creep, po francusku la crêpe.
Gdybyś znał, to co by to zmieniło? To wiedziałbyś, że...
Może dowiedziałbym się, kim jest creep i wtedy bym pewnie się podpisał, albo nie robił tego z wyciętych liter z gazet.
Aha. To było jeszcze z wyciętych liter z gazet?
No tak, bo pomyślałem, że nie miałem wtedy drukarki, a po piśmie mi się domyśliła, nie?
Kasparek przez długi czas myślał, że creep to są naleśniki po angielsku.
Czegoś taki crispy creep.
<laughs> Tak, no tak sobie myślałem. Crispy Chris. Kurwa, to by mogła być moja dobra ksywa.
Tak.
Jak będą jakieś alter ego komediowe, to się nazywa Crispy Chris.
Jakie jest twoje najlepsze wspomnienie w życiu?
Chyba jak zjadłem pierwszy w życiu ramen. Pamiętam, że byłem jakiś smutny i myślałem, że nic mi nie pomoże tego dnia. A okazało się, że wystarczy wydać 45 zł i już się robi lepiej. Na krótko, ale lepiej.
To jest to ciekawe, że twoje najlepsze wspomnienie w życiu jest związane ze zjedzeniem czegoś.
No bo stary, miałem na sobie 45 zł luźne, rozumiesz? Wiesz, jaki to musiał, ile spraw się musiało potoczyć dobrze?
A. Czyli po prostu wspominasz bardzo dobrze moment bogactwa.
No, to było krótkie, ale przyznam,
Luźne 45 zł dla Kasparka to brzmi mniej więcej jak miałby niezapięte szelki.
wtedy jeszcze nie nosiłem szelek.
A teraz nosisz?
Bo słyszał, że na szelki ślinią się muszelki.
Nie, <laughs> ja pierdolę. Nie, noszę je na wszelki wypadek. Kurwa, zapiszę za to, bo to jest tak głupie.
Na wszelki wypadek. Na wszelki wypadek noszę pasek.
<laughs> Czekaj, zapisuję to.
Pasek, magnes pod pasek.
Myślę, że już niedługo w nowym materiale będzie żart o szelkach, moi drodzy.
Uaa. Tak jest.
I za każdym razem, kiedy mówisz ten żart, ludzie, którzy wiedzą, o co chodzi, robią uuu, uuu. O, kurde, tylko dla kumatych.
Wolski. Boże, jesteś najwspanialszą osobą, jakiej nie znam.
Jeszcze wymyśliłem jeden żart, że jest alkohol drobiowy i nazywa się Curacao.
Tutaj Wolski adekwatną reakcję prezentuje.
Bo to jest alkohol drobiowy, ale dla dobrych świń! Tak jest!
Zapisałem na wszelki wypadek.
Tak jest.
A czy dostała pani jakiś mandat? Jakiś? Nigdy?
Nigdy w życiu żadnego?
A dała pani komuś jakiś mandat?
Do czego? O, to są mocne deklaracje, ale dobra. To czekaj, a jak ma, bo w ogóle nie zapytaliśmy, jak te chamy, jaki masz
Ale nie wiem, czy pamiętasz, bo mnie się wydaje, że myśmy z panią gadali ostatnio.
Ja zacząłem pytać, ale... No.
Tak?
I to jest...
Ty jesteś z kancelarii komorniczej?
Pani ma dużo...
Tak jest!
Ojej.
To ty?
Tylko dzisiaj nie poznałeś, bo siedzi na jednym, a nie jak ostatnio na trzech.
Serio,
To nie dziwne, jak jest z kancelarii komorniczej, to nie dziwne, że mówi, że nikomu nie dała, bo ona kurwa zabiera cały czas.
Ja pani... No właśnie, o to chodzi. Ale ja pani nie poznałem, bo nie było sygnatury sprawy, dlatego to jest... <laughs> Zwykle w innych okolicznościach się widzimy.
Ale dobra, to zejdźmy z niej, bo to niebezpieczne w takim razie. Dobrze, to...
A co sobie może zabrać akurat, kurwa? Myślisz, że ci włosy z pleców zarekwiruje?
<laughs>
To nie jest tak, że komornik widzi twoje włosy na plecach i myśli, kurwa, ale bym to opchnął na licytacji.
Tak. Ale ty jesteś...
Kasparek jest owłosiony tak z każdej strony i zawsze nawigacja, jak go ścigają, to jest kieruj się na południe.
Ostatni występ, Wrocław, wędrówki. Jak się czujesz? Łukasz, jak się czujesz?
Jak nie otwierasz mordy, to spoko.
Łukasz, dlaczego jesteś takim śmieciem?
O, i wreszcie jakieś konkretne pytanie. Czemu jestem śmieciem? Powiem ci tak, ja jestem recyklingowany, ja się jeszcze pojawię. To nie jest tak, że jestem jednorazowym śmieciem, ja jestem wielorazowym śmieciem, proszę państwa. Ja mam mniej więcej 1000 lat datę ważności, mi ją po prostu przebijają za każdym razem.
A
Ja jestem makulaturą. Po mnie można pisać, ja jestem za każdym razem wracam jako czysta karta. Za każdym razem wracam jako czysta karta. Tabula rasa, Leibniz, czy tam inne wafle.
jaki będzie twój nowy materiał?
Patrząc po pierwszych testach, które zrobiliśmy wczoraj, będzie bardzo śmieszny. Będzie trochę inny niż poprzednie, bo będzie dłuższy i jeszcze śmieszniejszy.
A o czym będziesz gadał? A jakiś jeden temat taki coś powiedział ludziom, żeby zachęcić, żeby oni mieli takie, tak, o tym chcę posłuchać i pójdę na Łukasza Wolskiego. Czemu mają przyjść ludzie na twój program?
Bo jestem zabawnym człowiekiem. Dlatego powinni przyjść i to zobaczyć, przekonać.
Dobra. Krzysiek, dlaczego ludzie nie powinni przychodzić na Łukasza Wolskiego?
Bo tego samego dnia w klubie obok będę występował ja taniej. Zapraszam. Będzie, cena zawsze jest taka sama, że jest, patrzę, jaka jest cena Łukasza w tym lokalu i ja mam o 5 zł taniej.
A tak sobie układasz trasę?
Tak.
Że bierzesz występy Wolskiego, to samo miasto, inny lokal, minus 5 zł.
Tak. Tak. To jest bardzo odciążające, bo nie muszę układać sam całej tej logistyki i tak dalej.
<laughs> To jest zajebiste.
No.
To jest bardzo dobre.
Wiem.
Kto to wymyślił? Alan Pakosz na pewno.
Ja. Nie, nie. Alan mówił mi, żebym występował taniej o 15 zł, ale wtedy to już się nie opłaca. Bo Alan nie wie, że ja będę w tej trasie jeździł razem z Łukaszem po prostu.
Musiałby dychę dopłacać.
Czyli Alan albo ciebie w ogóle nie wierzy, albo zna twoją wartość realną po prostu.
Możliwe, chociaż jeśli chodzi o to, jak się ubiera, to nie wiem, czy on wie za dużo o wartościach, ale...
Nie podoba ci się, jak Alan się ubiera? Że był najładniej ubraną osobą na moim roście.
Fajnie, właśnie. No wiem, ale tak nieadekwatnie, nie? Na przykład nie znał wartości...
To w dalszym ciągu nie znaczy, że był ładnie ubrany.
Tak, nie znał <laughs>
Jeżeli był najładniej na roście, to znaczy, że był brzydko, tylko kurwa lepiej od reszty.
Był piękny.
Przepraszam.
Alan, byłeś piękny.
On się ubrał ładnie, bo nie znał wartości temperatury. Więc był ubrany elegancko, ale nieadekwatnie do temperatury i spływał tam po prostu jak makrela.
Widziałeś kiedyś spoconą makrelę?
Nie, ale czułem i to był zapach Alana właśnie.
I znał tę piosenkę, teraz ją tańczył. Makrela!
Dzień dobry, zapraszamy z Guciem na solową trasę. Bilety można zobaczyć w opisie, tam jest link, można sobie kupić, przyjść. Czy Gucio będzie na występach? Raczej nie na wszystkich, ale może na którymś się pojawi. A na wszystkich będę ja, Bartek Zajda. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam.